Od stanu deweloperskiego do mieszkania gotowego do zamieszkania.
Czyli metamorfoza dwupokojowego, trzydziestosiedmiometrowego wnętrza.
Jesteście ciekawi, jak wyszło?
Zapraszamy do środka. Przedpokój z lustrami, które optycznie powiększają przestrzeń oraz ogromna szafa wykonana przez stolarza na nasze specjalne zamówienie. Zgodnie z naszym projektem sprawdźmy, jaka jest pojemna.
Salon z aneksem kuchennym podzieliliśmy na trzy strefy. Kuchenną, jadalnianą oraz wypoczynkową z wyjściem na balkon.
Podobne materiały, kolorystyka oraz jednolita podłoga we wszystkich strefach sprawiły, że otrzymaliśmy niezwykle spójne wnętrze.
Zabudowa kuchenna wykonana pod sam sufit, która wykorzystuje maksymalnie tą przestrzeń oraz dodatkowo sporo miejsca do przechowywania wszystkich niezbędnych akcesoriów, które mamy w każdej kuchni. Zastosowaliśmy nowoczesne rozwiązania typu cargo oraz nerka. W części jadalnianej eleganckie oświetlenie
Wygodna sofa,
oraz duży telewizor na przyjemne seanse filmowe.
a w sypialni duże łóżko z wygodnym materacem, klimatyczne oświetlenie oraz duża przestrzenna szafa z lustrzanymi frontami.
Wygodna kabina prysznicowa z dużą deszczownicą, sporych rozmiarów umywalką z dodatkową przestrzenią na przechowywanie. Wszystko to sprawia, że łazienka jest bardzo funkcjonalna. Mamy nadzieję, że aranżacja tego mieszkania przypadła Wam do gustu.
Co ważne, takiego mieszkania wcale nie musicie robić sami. Profesjonalnie zrobimy dla Was aranżację Waszego wnętrza.
Zapraszamy serdecznie do kontaktu Dunaj Real Estate.